Cześć, ja nazywam się Paweł Leżoch, a to jest podcast Biznes od początku, w którym rozmawiam z przedsiębiorcami o tym, jak zaczynali, jak rozwinęli swój biznes. Tworzenie treści do internetu, czyli tak zwany content marketing, daje wiele korzyści. Możesz dzięki temu pozyskiwać klientów i to w taki sposób, że to klienci będą się do Ciebie zgłaszali po Twoje produkty i usługi. Oprócz tego możesz budować w ten sposób swoją markę osobistą, zaufanie czy zaangażowaną społeczność. Korzyści jest sporo, podobnie jak rodzajów medium, które możesz wybrać. Blog, filmy na YouTube czy transmisje live, może podcasty. Które z nich wybrać i jakie korzyści ma każde z nich? O tym powiem Ci w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Dzisiaj będzie krótki odcinek solowy w moim wykonaniu. Mam nadzieję, że będzie krótko, zwięźle i na temat. Także do rzeczy. Jeżeli zastanawiasz się, jakie medium wybrać, to często możesz spotkać taką poradę, żeby wybrać to, z czym czujesz się najlepiej. Czyli jeżeli dobrze piszesz, no to wybierz bloga, jeżeli wolisz mówić, to podcast, a jeżeli nie boisz się kamery, no to wybierz film. Dobra, pomijam tutaj fakt, że mało jest takich osób, które od początku nie boją się kamery albo dla których usłyszenie swojego głosu nagranego nie jest takim dziwnym uczuciem. Moim zdaniem to jest głównie kwestia przełamania się i masy praktyki, żeby taką swobodę sobie wyrobić, wypracować. W tym odcinku raczej się skupię nad skutecznością tych kanałów, czyli który kanał do jakich zastosowań będzie dobry, ok? Nie skupiamy się na tym, w czym ty jesteś dobry, tylko na tym dajemy tutaj sobie takie założenie, że nieważne co wybierzesz, wszystkiego jesteś w stanie się nauczyć, także co wybrać, żeby to było najskuteczniejsze. Zaczynamy od bloga. Blogi są najpopularniejsze i jest ich w internecie najwięcej. Z racji tego, że jest ich najwięcej, no to jest tam też największa konkurencja, więc ciężej ci się będzie przebić z nowym blogiem. Największa zaleta bloga jest taka, że użytkownicy mogą na niego trafić z wyszukiwarki przez wiele lat. Raz napisany i dobrze wypozycjonowany tekst przyciąga czytelników przez długi okres. Blogi są też moim zdaniem świetnym narzędziem do budowania listy mailingowej, bo łatwiej jest zachęcić użytkownika, który przegląda jakiś twój tekst na twojej stronie, na twoim blogu, żeby zostawił adres e-mail w zamian za jakiś prezent, niż na przykład namówić słuchacza podcastu, żeby na przykład zatrzymał się teraz, wszedł na twoją stronę internetową i tam podał adres e-mail, bo coś dostanie. No to jest znacznie bardziej skomplikowane. A przeglądając sobie jakiś tekst na blogu, no dobra, tu jest okienko, w 5 sekund tego swojego maila może czytelnik zostawić, więc jest to znacznie łatwiejsze. A własna lista mailingowa jest świetnym narzędziem sprzedażowym, więc blog w tym wypadku sprawdza się świetnie.
Jakie są zalety bloga? Dwie podstawowe. Użytkownicy mogą trafić z Google przez wiele lat na Twojego bloga. Blog świetnie wpływa na pozycjonowanie strony internetowej też. Jeżeli masz jakąś stronę firmową, w ramach tej strony dasz bloga, no to bardzo dobry to będzie miało wpływ na wyniki wyszukiwania w Google'ach. Blog jest też najłatwiejszym kanałem, moim zdaniem, do budowania listy mailingowej. Więc to są dwie takie, no w sumie może trzy, czyli przez wiele lat użytkownicy mogą na Ciebie trafiać, dobrze to wpływa na pozycję Twoją w Google'ach i blog świetnie działa do budowania listy mailingowej. Jakie są wady bloga? Użytkownicy rzadko czytają treść na blogu, bardziej przeglądają dany artykuł, więc na blogu najkrócej utrzymasz uwagę użytkownika. Ciężej też na blogu budować z użytkownikiem relacje, bo czyta on tekst, który tak na dobrą sprawę nie wiadomo kto napisał. Mogłeś zlecić jego napisanie, gdzieś sobie to kupić. Więc czytelnik nawet cię nie widzi, nie słyszy, nie widzi mimiki, gestów, tonu głosu, twoich emocji. Przez to jego kontakt z tobą jest ograniczony. Można oczywiście tutaj przytoczyć przykłady bardzo znanych blogerów, którzy na blogu zbudowali olbrzymią rozpoznawalność i biznes, jak Michał Szafrański czy Bartek Popiel. Oczywiście jest to możliwe, ale oni też do swoich kanałów dodali filmy czy podcasty. W dodatku oni zaczynali kilka lat wcześniej, więc dogonienie ich teraz jest trudniejsze, no i trendy też się zmieniają. Kolejne medium, podcasty, które bierzemy na tapetę. Ja nagrywam podcast, ale absolutnie nie będę Ci go tutaj zachwalał i namawiał wszystkich do nagrywania podcastów. Wręcz przeciwnie, bo nagrywając podcast widzę jego zalety, ale jeszcze bardziej widzę jego wady, więc pokażę Ci obie strony. Jakie są zalety? Użytkownicy słuchają podcastów podczas wykonywania innych czynności, uprawiając sport, sprzątając, kosząc trawę czy jadąc samochodem itd. Z tego powodu ludzie przesłuchują nawet 70-80% odcinka, bo po prostu nie chce im się zatrzymywać albo przerywać danej czynności, żeby odcinek przełączyć albo żeby poszukać innego odcinka. Więc to też nie jest tak, że podcasterzy tworzą tak świetne, niesamowite jakościowo treści, że ludzie z zafascynowaniem ich słuchają przez godzinę, tylko często wynika to z tego, że wyszukanie innego odcinka jest po prostu kłopotliwe. Ale fakt jest taki, że podcast najdłużej zatrzymuje uwagę użytkownika. Jeżeli już ktoś twój podcast włączył, to jest duże prawdopodobieństwo, że wysłucha, co dla niego nagrałeś, no chyba że faktycznie go zdenerwujesz albo strasznie zanudzisz. Co nam to daje? Jeżeli ktoś słucha twojego głosu przez dłuższy okres, no to nawet podświadomie już buduje się między wami relacja. Masz wrażenie, że dobrze znasz tą osobę. To pozwala budować więź z odbiorcami.
Moim zdaniem podcast to jest dobre medium dla osób, które już mają zbudowaną społeczność, a dzięki podcastowi mogą wzmocnić relacje z daną grupą. Oczywiście można zaczynać od podcastu, jednak ten wzrost społeczności w podcaście jest powolny. O tym Ci za chwilę powiem. Właśnie, a propos już przechodząc do wad podcastu. Dlaczego ten wzrost społeczności jest powolny? Zobacz, nagrywając filmy na YouTube, masz na boku YouTube'a masz proponowane filmy z innych kanałów. Dzięki temu użytkownicy, no przypadkowo powiedzmy, mogą trafić na Twój kanał, bo gdzieś Twój film się wyświetlił w proponowanych. W aplikacjach do słuchania podcastów nie ma czegoś takiego. Najczęściej trzeba wyszukać konkretny podcast, wejść w niego, no i otworzyć jakiś interesujący nas odcinek. Jeżeli się cofniemy, no to znowu trafimy na ten sam podcast, więc użytkownikom jest ciężej znaleźć inne interesujące podcasty, przez to wzrost w podcaście jest dosyć powolny. Oczywiście, jeżeli już Twój podcast trafi w aplikacjach do podcastów do tych najpopularniejszych, no to ten wzrost idzie lawinowo, no bo ja też tak robię, zresztą przewijam aplikacje, tam wyświetlają mi te polecane podcasty, więc czegoś tam wyszukuję w tych podcastach. A jeżeli masz jakiś taki niszowy podcast, jeszcze nie udało Ci się wypromować, no to wtedy zdobywanie nowych słuchaczy jest bardzo powolne. Według badań zapamiętujemy tylko 20% tego, co usłyszymy, więc jeżeli rzeczywiście nie zrobimy sobie notatek z danego odcinka albo od razu nie wdrożymy wskazówek usłyszanych w podcaście, to korzyści z jego słuchania są dosyć małe, no 20% tylko z tego zapamiętasz. To niewiele. To można uznać za kolejną wadę, ale tutaj już Ci powiem, że na przykład z czytania zapamiętujemy tylko 10%, więc dwa razy mniej. Więc pisanie bloga ma jeszcze gorszy wpływ. Trzecią wadą podcastu jest dosyć niskie zaangażowanie społeczności w porównaniu do innych rodzajów właśnie mediów. Na przykład podczas transmisji live na Facebooku ludzie chętnie zadają pytania, komentują, angażują się. Pod filmem na YouTubie też łatwiej zostawić komentarz. W podcastach to zaangażowanie jest tam najmniejsze, no bo ludzie słuchają ich podczas innych czynności. Nie ma też w podcaście typowo miejsc na komentarze. No, jedynie takie zaangażowanie, które ja odbieram, to czasami ktoś wyśle mi wiadomość, czasami ktoś skomentuje gdzieś. Często tak nawet przez przypadek, jak wrzucam odcinek na jakąś grupę, no to ktoś w komentarzu napisze, no słucham twojego podcastu, jest fajny. No ale to są takie trochę przypadkowe zaangażowania i nie jest tego dużo. Też trudno jest, jeżeli chcemy zachęcić słuchaczy do przejścia na jakąś stronę. To może być link afiliacyjny, zapis na newsletter albo przejście do naszego sklepu internetowego. Jest to trudne, bo ktoś jadąc rowerem nie zatrzyma się, żeby wklepać z palca adres strony internetowej, który mu w podcaście podyktujesz.
Tak jeszcze wracając do tego poprzedniego punktu, o którym mówiłem, o tej niskiej aktywności, to ja Was do tego zachęcam. Zachęcam Was do komentowania na Facebooku albo wysłania mi nawet wiadomości na Facebooku, żebym w ogóle wiedział, że tego słuchacie. Możecie mi napisać, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, jakie tematy Was by interesowały, czy na przykład jakiś odcinek Wam się spodobał, no to napiszcie, ten odcinek był fajny, to mi się podobało, ta tematyka, nagrywaj więcej czegoś takiego. Możecie też odpisać mi na maila, jak wysyłam newsletter zawsze z nowym odcinkiem co poniedziałek, no to na takiego newslettera odpisał mi kiedyś Tomek z firmy Diamante. Później ja przeglądałem, od kogo tą wiadomość dostałem, okazało się, że on ma dużą firmę. No i z Tomkiem się tak zgadaliśmy i nagraliśmy bardzo fajny wywiad w podcaście, więc warto, myślę, że warto komentować i się angażować, bo coś fajnego z tego możemy razem zrobić później. Kolejny punkt to filmy wideo. No tutaj można wkleić kilka przeciwieństw podcastów. Filmy osiągają lepsze zasięgi, mają więcej wyświetleń, ale zatrzymują użytkowników na krótszy okres. Łatwiej się rozkojarzyć, przejść na inną stronę albo włączyć sobie tam inny film na YouTubie z tych proponowanych. Jednak pokazując się na wideo, odbiorca widzi twoją twarz, twoją mimikę, gesty, emocje i przez to łatwiej zbudować zaufanie czy sympatię. Jeżeli na przykład na stronie internetowej tylko sobie napiszesz jakiś tekst, czym się zajmujemy, no to okej, no takich tekstów w internecie jest multum, ale jeżeli już na takiej stronie internetowej umieścisz film, w którym ty opowiadasz o swojej stronie internetowej, no wiadomo, jeżeli zrobisz to w dobry sposób, czyli jeżeli ten film będzie ciekawy, jeżeli tam występujesz w taki ludzki sposób, to zdecydowanie łatwiej twoim potencjalnym klientom jest wybrać właśnie twoją firmę, bo widzieli ciebie, bo widzą, że no faktycznie za tym stoi człowiek, a nie tylko jakiś tekst nie wiadomo skąd wzięty. No i właśnie, jeszcze tak idąc w tą stronę, jeżeli chcesz na przykład zaprezentować swoją firmę, żeby pozyskać klientów, albo może na przykład przyciągnąć nowych pracowników, to filmy sprawdzą się w tym najlepiej. Możesz nagrać nawet jeden albo dwa filmy i to już będzie dobrze działało. Podcastu nie nagrasz jednego albo dwóch odcinków, no bo nikt na niego nie trafi i żadnych korzyści ci to nie przyniesie. A w filmie jesteś w stanie pokazać, jakim jesteś człowiekiem, jaki klimat u was panuje w firmie, albo jak wyglądają chociażby twoje produkty, czy coś jest ładne, jak wygląda twoja siedziba, jeżeli chcesz przyciągnąć pracowników i tak dalej. Ludzie często kupują oczami. Wspominałem już, że zapamiętujemy 20% tego, co usłyszymy i 10% tego, co czytamy. No to są takie wyniki badań, jeżeli dobrze wypowiem, to Edgara Dale'a. I on stworzył coś, co się nazywa trójkąt efektywności zapamiętywania. No i według właśnie tego trójkąta zapamiętujemy 10% tego, co czytamy, 20% tego, co słyszymy, 30% tego, co widzimy, ale 50% tego, co słyszymy i widzimy. Czyli właśnie filmów, no bo film i oglądasz, i słyszysz, co się w nim mówi. Więc filmy akurat w tym zakresie mają najwyższy ten współczynnik.
No to jest bardziej taka ciekawostka, która w zależności od tego, na jaki temat chcesz tworzyć, może ci się przydać. Bo na przykład, jeżeli chcesz uczyć angielskiego, to pisanie bloga będzie mało efektywne. No jeżeli ktoś zapamięta tylko 10% tego, no to jest to średni deal. Najefektywniejszy do nauki angielskiego, no z tego trójkąta będą właśnie filmy. A już w ogóle najlepiej, jeżeli ktoś ogląda taki film, czyli słucha i widzi, a oprócz tego jeszcze powtarza. Wtedy już zapamiętywanie tam skacze chyba do 70%, czy nawet lepiej. To już taka ciekawostka. Co wybrać? No właśnie, musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, na czym najbardziej ci zależy, bo jeżeli na przykład chcesz pozycjonować swoją stronę internetową, no tutaj faktycznie prowadzenie bloga ma sens. Ale jeżeli chcesz budować zaangażowaną społeczność i to dosyć szybko, no to tutaj na przykład wybrałbym transmisję live na Facebooku, bo ludzie najbardziej to komentują, najbardziej się to roznosi, te zasięgi są. Może ludzie tam akurat w przypadku transmisji na Facebooku, no to bardzo dużo z tego zasięgu, no to są takie 3-sekundowe obejrzenia, czyli ktoś po prostu przewijał Facebooka i gdzieś mu tam ten live mignął. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki świetny wynik, ale jednak sporo osób z tych przewijaczy gdzieś tam, jak im wpadniesz dwa razy w oko, no to gdzieś tam już na ciebie wejdą i mogą cię sprawdzić. Więc budowanie właśnie takiej społeczności w dosyć szybki sposób, no to nawet transmisje będą, myślę, fajne. Filmy, jeżeli chcesz na przykład promować swoją firmę, no to już jeden, dwa filmy mogą ci w tym pomóc. To też jest bardzo fajne narzędzie. A jeżeli chcesz na przykład budować swoją markę, markę osobistą, czy wzmacniać lojalność w ten sposób, że na przykład w podcaście mówisz do kogoś przez dłuższy okres, budować jakąś sympatię, to podcast może fajnie do tego działać. Czyli co wybrać? No tutaj już zależy, jaki jest twój cel. Dobra, no to taki krótki odcinek na dzisiaj. Dziękuję Wam za wysłuchanie, a już w kolejnym odcinku, w kolejny poniedziałek dalej lecimy z wywiadami. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia i pamiętaj, zachęcam do wysłania mi wiadomości, komentarza i tak dalej, żebym w ogóle wiedział, czy to dalej robić. Dzięki, trzymaj się, hej.